Okej, czy to jest normalne? Chyba nie. Lol. A no to jeszcze pociągnijmy tutaj drogę.
You are ban, ban, rocking with.
Now you can peep up.
Oh, we oh, we oh, we oh.
Proszę cicho bądź.
Lol.
Ale ładne skrzyżowania mi się tutaj porobiły.
Joj. Masz jacie, Tomek.
Albo i nie. Sorry miasto, że nie lubicie mnie, ale to nie moja wina. To wina, że to się nazywa Przemkowice.
To moja Przemek. Przemek? Okej, dobrze, bo bym zabił.
Ale to pewnie przez te dziwne DT. Aha, oni tutaj nie mają sklepów. No to zrobię wam sklepy.
Jeszcze muszę ci coś powiedzieć.
Fuck you, bitch.
To to, że SimCity wygląda trochę trudne.
Ale jest łatwe, tyle ci powiem.
Wiesz, dlaczego jest łatwe?
Mm-mm.
Bo ty jesteś epicki. Take that. <laughs> Halo?
Hmm?
Myślę, że nie żyjesz.
Mhm. No to co jak wezmę aleję?
Co?
No bo... No kamahan.
Chcesz intro? Hej, hej, hej.
Mm-mm.
Nie to. Macie bez sensu. To jest bez sensu. Jesteś bez sensu. Co? Co?
Głupia droga!
Gdy będę małą dziewczynką. Nie. Kiedy to Malina wróci?
Nigdy.
O. Mam pomysł.
Hmm?
Zrób nowy serwer.
Co mam serwer zrobić?
No. Może 1, 3 czy 4.
Ale co? Serwer czego?
Minecrafta.
Przecież mam serwer Minecrafta.
Włączony.
Nie.
Bo zawsze lubiłem, no wiesz, że mam takie prace.
Aha, chcesz pracować na moim serwerze?
No.
Ale co, chcesz tak, żebyś mógł sobie też sprzedawać rzeczy i kupywać upgrade'y?
No, takie.
No to takie coś ci zaraz zrobimy, zaraz będziemy grać w Minecrafta. Cieszysz się?
Ja! Bo ja mam, wiesz jaki mam mod?
Nie.
Mody.
Animated Player Mod.
Miałem to.
I Spider-Man.
Aha.
Spider-Man, Spider-Man. Nie wiem, co mam pisać jej. Nie mówić jej.
Aha.
Radioactive Spider.
Ludzie mnie nie lubią.
Czemu? No jedź.
No bo Przemkowice to zła nazwa.
Czemu?
Ale ten most naprawdę jest jakiś dziwny. A to jest jeszcze dziwniejsze.
Ha! Jestem Spider-Man, Spider-Man is animated playground. Bo jestem Spider-Man, Spider-Man. Jaka była muzyka Spider-Mana?
Nie wiem.
Puszczę sobie. <laughs>
WT.
Zrobię nową serię. Spider-Man, Kamil Spider-Man. Po prostu będę Spider-Man, Spider-Man, I'm a bitching Spider-Man. Showers.
To na tyle na drugi odcinek, na razie. O, zarabiam więcej.
Ty zarabiasz?
No zarabiam, a co?
Na YouTubie?
Nie.
To na czym? A, myślałem, że na YouTubie zarabiasz. Że masz partnerstwo i twoich fanów wykorzystujesz. Jak Bunnyku. Nie żartuję. Wiesz, co to Bunnyku?
Wiem, oglądam ją.
Okej.
Okej, pa, koniec tego odcinka. Ile ropy?
Ja ją widziałem na... Wiesz, gdzie ją widziałem?
Nie.
Na karaoke party.
Mhm. Śpiewałeś z nią?
Idę. Co? No ona miała 9000 ileś tam na zombie.
Śpiewałeś z nią? Mhm.
To się nie mogę wspinać. Ale dalej jestem.
Okej, to pa. Pożegnaj się.